We wanted a perfect future. And fuck, we got it.
Eee, witam wszystkich was serdecznie, po, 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 po raz kolejny na moim kanale wasze zajebiste ciało, PinGuiNPL, z tej strony kłaniam się z same kapskie. Dokładnie, a tym razem materiał, który w, w, w momencie tego nagrywania jeszcze u Driftora na kanale nie ma, ale też mam to gdzieś. Ju, po prostu chciałem to zrobić i zrobiłem. A temat następujący, lufa. Przedłużenie lufy w Black Opsie trzy. Czy coś to pomaga, czy coś to daje i jeżeli już, to co takiego? <laughs> A więc robimy to w ten sam sposób, jak i też ostatnim razem z tłumikiem. Yo, po tym właśnie ostatnim materiale z tłumikiem doszłem do wniosku, że będę jednak to, że tak powiem, e, samemu robił. Jeżeli Driftor już będzie miał materiał na e, jakiś temat, który mam zamiar zrobić, to po prostu sobie obejrzę, porównam, e, być może wezmę jakieś statystyki, jeżeli są one, że tak powiem, takie same, jak i u mnie one wychodzą lub podobne, e, ponieważ on czasami ma statystyki w liczbach, których ja tutaj nie będę obliczał, bo po prostu według mnie nie robi to sensu. Wystarczy, jeżeli wiemy, ok, w tej, w tej broni potrzebuję jeden nabój lub więcej lub mniej, aby zabić, to można sobie już mniej więcej przedstawić, czy to działa, czy nie. Proste jak but, chyba, tak? Mam nadzieję. A więc bardzo szybko przechodzimy od razu do tego, co chcemy wiedzieć. Czy lufa coś daje? A więc ja sobie znowu tutaj z Dziukensem i tym razem jeszcze z Udaskim odpaliliśmy znowu mapę Fringe, aby mieć dosłownie te same odległości jak i przy teście z tłumikiem i też ta mapa będzie, że tak powiem, częściej na kanale, jeżeli będę testował jakieś właśnie takie to dodatki do broni. Bam! Jako pierwsza broń bierzemy tutaj Kudę, czyli S M G. Jest to S M G, które jest, można by było powiedzieć, skopiowane z Black Opsa dwa. Statystyki e, prawie wszystkie ma bardzo, bardzo, bardzo mocne, e, podobne do broni M S M C z Black Opsa dwa. E, I najbardziej też właśnie po prostu tą broń przypomina. I Kuda jest to jedna z bardziej, że tak powiem, dobrych broni, tak? Dobra broń, bo jest, że tak powiem, na każdą odległość w miarę git majonez. A więc zobaczmy, jak to wygląda na przykładzie Kudy z lufą. A więc bez lufy mamy następująco. Na bliski dystans cztery naboje, na średni dystans pięć naboi, na daleki dystans sześć naboi. Jeżeli nałożymy lufę na tą broń, to mamy cztery naboje na bliski dystans, pięć naboi na średni dystans i pięć naboi na daleki dystans. A więc zmienia tak, pierwsze dwie statystyki, czyli bliski i średni dystans, nie zmieniają się wcale, jednak na daleki dystans potrzebujemy jeden nabój więcej, co jest bardzo dobrą rzeczą, co oznacza też, że przykładowo w tej broni lufa działa. Broń I C R, jedna z najbardziej precyzyjnych szturmówek, że tak powiem, nie licząc tych, które strzelają salwami. Um, I tutaj rzecz, rzecz wygląda następująco. Na bliski dystans cztery naboje, na średni dystans cztery naboje, na daleki dystans pięć naboi. Very, very nice. Porównując tutaj do Kudy, To już widać bez lufy różnicę, że na średni dystans potrzebujemy jeden nabój więcej i trzeba się liczyć też z tym, że po prostu szturmówki są o wiele bardziej precyzyjne.
Target down.
Jak właśnie przykładowo I C R tak czy inaczej jest. Z lufą wygląda, że następująco: cztery naboje na bliski, cztery naboje na średni, cztery naboje na daleki dystans.
Shot out.
Bam! A więc jeszcze lepiej. Co tutaj się zmienia? Znowu tak samo jak i przy kudzie, na daleki dystans potrzebujemy jeden nabój mniej.
Wasted.
Tak dla jaj postanowiłem wytestować też sobie shotguna.
E K I A.
Wziąłem Argusa. Argus jest to shotgun, który strzela, że tak powiem, paletem takim, tak? Taka paletka. Paletka, kurwa. Co to za wyraz? What the fuck? Takim pojedynczym jakby nabojem, tak? Ehm, śrut jest tak mocno skupiony w jednym, że tak powiem, naboju, e, że strzela on praktycznie w jedno miejsce.
Scrap metal.
Nie rozprasza się jak inne shotguny. Na innych shotgunach byłby ten przykład trochę daremny, z tego powodu, że um, za każdym strzałem ten rozrzut jest minimalnie inny i te statystyki według mnie nie byłyby w stu procentach w porządku. Tym shotgunem można, że tak powiem, na tym polegać. Jednak na bliski dystans potrzebujemy jeden nabój, na średni zero? What? Na średni nie jesteśmy w stanie zabić, na daleki też nie.
That's a kill.
Po prostu bardzo, bardzo krótki dystans tej broni. Więc tak samo też wygląda test z lufą. Z lufą na, na bliski dystans jeden nabój, na średni zero, e, czyli nie udało się zabić i na daleki tym bardziej by się nie udało.
That's a kill.
Jednak, jak tutaj widzicie teraz, e, sprawdziliśmy z Dukensem, jak to wygląda, jeżeli on będzie w moim kierunku szedł, na jaki dystans jestem w stanie go zabić bez lufy, a na jaki dystans z lufą.
Threat neutralized.
I widzimy, że jest to mniej więcej metr, powiedzmy półtora maksimum, ale raczej metr różnicy co do odległości, więc aż tak dużo na shotgunie ta lufa wcale nie daje. Praktycznie nic. Co to jest ten metr, tak? Czasami wiadomo, że może się przydać, ale jest to bardziej rzadkość, bo shotgunami gra się naprawdę na bliski dystans i w tym wypadku nie robi to najmniejszej różnicy.
Reaper down.
Przejdźmy jednak do Man of War, czyli kolejna szturmówka, tak? Jest to bardzo, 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 bardzo dobra szturmówka.
Hostile down.
I w porównaniu do I C R-a potrzebujemy praktycznie już od samego początku na każdy jeden dystans mniej naboi lub jeden nabój mniej.
Wasted.
Czyli na bliski dystans trzy naboje, na średni dystans trzy naboje, na daleki dystans cztery naboje. Dosłownie po jednym naboju mniej niż potrzebuje tego I C R. Dokładnie, jak to wygląda z, z przedłużeniem lufy? Na bliski dystans trzy naboje, na średni dystans trzy naboje, na daleki dystans też trzy naboje. A więc można powiedzieć, że w przypadku I C R-a, jak i zresztą Man of War, um, lufa, że tak powiem, bardziej mm, utwardnia tą broń w taki sposób, że jest ona po prostu na każdy dystans identycznie zabójcza, tak?
Jump.
Czyli nie zmienia się ilość hitmarkerów, których potrzebujemy, e, ile potrzebujemy, aby zabić przeciwnika, co jest bardzo dobrą rzeczą dla tych osób, które się przyzwyczaiły liczyć hitmarkery, tak? Zawsze słyszymy taki dźwięk pum, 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 e, strzelając w wroga i po prostu e, wiele osób, tak jak i ja zresztą, zapamiętuje sobie, ile naboi mniej więcej ja potrzebuję na jaką odległość i wtedy przerywam często strzelanie i wiadomo, że Jeżeli za każdym razem możemy sobie powiedzieć, ok, w Man of War potrzebuję na każdy dystans trzy takie hitmarkery, to też można za, trzy, za trzema, że tak powiem, takimi dźwiękami przestać strzelać i zająć się następnym wrogiem. Bardzo fajna rzecz i jest to dzięki lufie, że tak powiem, w tej broni możliwe. Bez lufy na daleki dystans mamy po prostu jeden nabój więcej i w tym momencie albo sobie zapamiętamy, ok, tam potrzebuję jeden hitmarker więcej, albo nałożymy lufę i tego problemu już nie ma. Chciałem wytestować też, jak wygląda sytuacja na L M G, jednak na L M G nałożyć lufy się nie da. Nie można w, w L M G przedłużyć lufy, ponieważ te bronie, że tak powiem, już same z siebie mają po prostu masakryczny zasięg, mas-, masakryczną e, e, precyzyjność. Jest to już od e, Modern Warfare dwa, o ile się nie mylę, że L M G po prostu są przesadnie mocne. Nie jest to niczym nowym, jednak akurat w Black Opsie trójce są te bronie też o tyle zwolnione w końcu, poruszanie się z L M G, uch, że nie przeszkadza aż to tak mocno. Jo, to by było na tyle w sumie, a więc jeszcze raz tak szybko, że tak powiem w skrócie. Na przykładowym S M G Kuda, które jest bardzo, bardzo fajne, naprawdę bardzo, bardzo fajne, polecam. Na bliski dystans bez lufy cztery, na średni pięć, na daleki sześć i z lufą zmienia się tylko i wyłącznie daleki dystans z sześciu na pięć naboi. Przy I C R-ze tak samo zmienia się tylko i wyłącznie daleki dystans z pięciu na cztery naboje. W shotgunie nie robiło to jakiegokolwiek sensu, a co do Man of War zmienił się, że tak powiem, daleki dystans z czterech na trzy naboje, a więc w każdej broni, gdzie lufę szło nałożyć i robiła też ona sens, czyli shotguny, um, tutaj wylatują, wszędzie w każdej tej broni ta lufa coś dała i to wszędzie dosłownie o jeden nabój, że tak powiem, zmniejszyła e, ilość potrzebowania, potrzebowanych naboi, aby zabić wroga. Jest to według mnie bardzo, że tak powiem, dobra funkcja, tak? I bardzo dość, że tak powiem, stabilna, tak? Przy każdej broni, jak na razie przynajmniej, które testowałem, dosłownie wszędzie są tak samo te statystyki zrobione. Bliski, średni dystans się nie zmienia, daleki dystans się zmienia i po to jest ta lufa, tak? Aby zwiększyć zasięg naszej broni. Bam! W metrach nie będę tutaj tego obliczał i tak dalej, bo wątpię, żeby któryś z was biegał z linijką po mapach i liczył, w, w która skrzynka lub które okno jest ile metrów ode mnie. Jest to w moim, moim zdaniem lekko bez sensu. Jo, to by było na tyle. Mam nadzieję, że w jakikolwiek sposób wam to pomaga. Jeżeli nie, to nie. Jeżeli tak, to bardzo fajnie. Oczywiście like, share, subscribe, motherfucker. Jo, ja w tym miejscu dziękuję za obejrzenie do końca. Jak zawsze zapraszam do następnego razu. Biać. Nara. Beast. Jesteś pizdą, tak jak twoja stara. Yeah.